Wracając do naszej poprzedniej rozmowy z Albertem, kobieta z biegiem lat zdobyła dominującą rolę w małżeństwie i przejęła całkowitą kontrolę nad mężczyzną.
Jasiu! Jasio! Jasiu, tylko chodź do mnie szybko.
No co?
Odrobiłeś lekcję?
No odrobiłem.
No to idź odrób jeszcze troszeczkę, proszę, bo jak mama wróci i sprawdzi, jest.
Tato, a co ty tak w okularach słonecznych po domu chodzisz?
Jak mamy nie ma, to mój dom i moje okulary.
Ale no weź zdejmij, tato, przecież nic nie widzisz.
Nie.
Ojej! Tato, co to jest?
No, mama tak niechcący machnęła ręką.
Ale 3 razy?
Wiesz co, ty mnie nie zagaduj. Ziemniaki jeszcze nie nastawione, obiad nie gotowy, wróci do mnie. Jezus Maria, cio? Słyszysz to? Jezus Maria, windzia jedzie.
No chyba Wandzia, tato.
Mama Wandzia jedzie windzią. Synku, szybko, szybko. A ja pójdę otworzyć drzwi. Pójdę otworzyć drzwi. Pójdę otworzyć drzwi. O Jezus Maria, ale za co?
Co to ma znaczyć? Co to teraz było? Oczadziałeś?
Ale chciałem cię tylko pocałować na przywitanie.
Co?
No przecież sama wczoraj powiedziałaś, że mogę ci pocałować.
Powiedziałam, że możesz mnie pocałować. Co na obiad?
No więc, wiesz kochanie, bo u nas w supermarkecie był remanent.
Co na obiad?
Był remanent i musiałem jechać na osiedle.
Co na obiad?
Musiałem jechać na osiedle obok i...
Ty weź, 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 nie denerwuj mnie, mężczyzno. Co na, że tak sobie pozwolę użyć metafory, obiad?
Schabowy.
Ha, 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 ha. Chcesz mnie świnią karmić?
Ale przecież schabowy jest zdrowy.
Czy ja jakaś chora jestem? Przepraszam bardzo, ja przychodzę do domu i ja chcę porządnie zjeść, a nie zdrowo. Oż ty. Masz tu ode mnie kwiatka. Przynajmniej ty na Dzień Kobiet. Hehehe. Także Niuniuś, poznaj moje dobre serce, zjem na mieście.
Ale czekaj, dokąd ty idziesz? Dokąd idziesz?
Uspokój się, mężczyzna ma znać swoje granice.
Ale ja już cię znam. Znowu pójdziesz ze swoimi koleżankami na likierek.
Uspokój się, mężczyzno. Swoje granice.
Ale, a pomyślałeś czasem o mnie? A może ja też mam uczucia? Może ja też chciałbym wyjść na miasto, do sklepu, do ludzi.
Kurczę, Niuniuś, zrozum, że miejsce mężczyzn jest przy garach. Przy garach. I wbij to sobie do głowy raz na zawsze.